Jestem do tyłu czterdzieści procent na walutach. Muszę to wydać tak szybko, jak się da. Widać bardzo było, że nie chciał nas oszukać. Jesteśmy weszli do twierdzy budowanej w dwunastym wieku przez krzyżowców. Tutaj budynek perski z piątego wieku. Najpierw cofamy się po paragon za relikwiarz. Jak tam moja twarz piękna? Siemanko wszystkim.
Siemanko.
Zjadłem dużo dobrego jedzenia, więc dzisiaj w nocy bolała mnie głowa i się pochorowałem. Ale już się czuję świetnie, więc idziemy na śniadanie do naszej ulubionej sieciówki, która jest osiem minut pieszo w drugą stronę. A taki mamy widok z okna. Tam na horyzoncie pięknie widać Bejrut, półwysep z Bejrutem.
Ale ciepło jest na zewnątrz.
No, totalnie, w domu jakoś tak chłodno. Tutaj mamy szklarnię, tam mamy chyba winnicę, kilka sztuk, tam jakieś panele słoneczne. Wszystko, czego dusza zapragnie. No i piękny widok na morze. Pozdrawiamy z Zatar w Zejt. Dawno nas nie było. Latte, trzy dolarki. Soczek pomarańczowy półtora. Tutaj akurat taki już zapakowany wcześniej, ale też wyciskany. Nie sądzę, że produkowanie jakichkolwiek innych ma tutaj sens. A to, moi drodzy, kawa po libańsku, A K A kawa po turecku, albo po ormiańsku, albo po gruzińsku pewnie.
Albo po cypryjsku, albo po grecku.
Tak, w zależności od tego, gdzie się znajdujecie, to jest za dolarka z kusami. Coś pięknego. Mama, uśmiechnij się do kamery.
Nie.
<laughs> Mama na zewnątrz chodzi z tą chustą, bo się wstydzi z pieczenia.
Mam strasznie.
A ja sami widzicie, jak chodzę. Tylko Renatka uratowała się przed piętnem zepsucia.
Poprawiam sobie okulary tutaj.
Tak, bo nie jeździła na nartach po prostu, to było smart.
Najmądrzejsze. Jeździłam trochę.
Trochę tak. Jak się sobie podobasz? Niestety liczba klatek się nie zgadza u mnie na nagrywaniu i tam na tym ekranie, więc niestety będzie tak migało, ale możecie zobaczyć, że mają tutaj taki ekran propagandowy, pokazują swój proces produkcyjny i pokazują, jak wyglądają wszystkie ich dania.
Też tak sobie robię, tylko ja robię
Czym nas osobiście już przekonali do tego, żeby tutaj już wracać do końca. I wyglądają tak sobie o. Jesteśmy raczej jednymi z niewielu klientów. Słuchajcie, wrap, który tutaj typowo się je na śniadanie. Wiemy, bo jak wczoraj go chcieliśmy zamówić na kolację, to się nie dało. Wrap z serem i jajkiem, cztery pięćdziesiąt, hummus dwa, co jest jakimś w ogóle żartem, coś fantastycznego. I halloumi, halloumi na lekko.
Light. Light halloumi.
Jak z tego wygląda z ogórkiem i pomidorem.
Tak.
Też cztery pięćdziesiąt. Life is great, ale jakie to jest wszystko dobre. <laughs> Nutella, naleśnik cztery pięćdziesiąt.
Najbardziej lokalna przekąska.
Przed chwilą Kuba Szyszko wysłał mi info, że kurs czarnorynkowy wzrósł już do stu trzydziestu trzech tysięcy lir. Tymczasem dostaliśmy rachunek i to, moi drodzy, to jest sto czterdzieści tysięcy. Jestem do tyłu czterdzieści procent na walutach. Muszę to wydać tak szybko, jak się da.
Bo zaraz to nie będzie nic warte.
Dead moment, kiedy twoje pieniądze są warte codziennie coraz mniej.
Zostawię jej napiwek w czym? Chyba też w tym, bo muszę się tego jak najszybciej pozbyć.
Tak, dawaj te liry.
Będzie musiała pójść dosłownie na piwo dzisiaj. Za te pieniądze.
Masakra.
Pan się do nas cofnął tyłem pod prąd jakieś dwieście metrów. A teraz nie ogarnia, gdzie jest stare miasto. Ale za to jest tani. I ma zły samochód. Taki lubimy najbardziej. Yes, exactly. Exactly. Mama, hijab chcesz?
Nie, nie chcę.
<laughs> Hello.
Welcome, my friend.
Thank you.
My friend.
W Byblos mamy dwie główne atrakcje turystyczne, jak z tego wynika. To oto eleganckie, ładne centrum, nie za duże, oraz cytadelę. Damy sobie pięć minut na centrum, zwłaszcza że mamy chętnych do kupowania rzeczy, a potem cytadela. Kupiliśmy tutaj opakowanie herbaty. Dostaliśmy bardzo uczciwą cenę, więc zdecydowanie polecamy miejscówkę. Tak o wygląda. I tak jest w stosunku do reszty ulic. Kupiliśmy od pana jeszcze jakieś coś, co wygląda jak drewno na rzekomo obniżanie cukru. Widać bardzo było, że nie chciał nas oszukać. Mówił, że żona jego wuja jest z Polski i że Polacy zazwyczaj nie mówią po angielsku, więc zaskoczyliśmy go miło. Zwiedzamy dalej, tylko że jak zwykle naszym zwykłym tempem, <laughs> ponieważ mamy spowalniaczy wycieczek. Przeglądałem sobie breloczki przez pół minuty i nikt do mnie nie doskoczył, żeby mi je wciskać albo obniżać cenę. Czuję się zawiedziony. Moje zaufanie instytucjonalne do Libanu spadło drastycznie. A tak serio to tutaj po prostu nie mają takiej potrzeby. To jest centralna uliczka w jednym z najbardziej turystycznych miejsc w tym kraju. W związku z tym tutaj trafią się tacy, co kupią wszystko za tyle, ile będzie trzeba, więc nie ma co się szarpać, żeby zarobić jeszcze dwadzieścia dolców. Byblos, a dzisiaj już Kada Jbeil, bo tak się nazywa w tej chwili to miasto, jest jednym z najstarszych, nieprzerwanie zamieszkanych miast na świecie. Byli tutaj wszyscy od jakichś tam neolitycznych cywilizacji, których nazw nie pamiętam, przez kolejne kilka cywilizacji, których nazw nie pamiętam, które sobie nawzajem to miasto wy-, wyjmowały z rąk, że się tak wyrażę, aż po Fenicjan, Rzymian i innych takich. Koniec końców tutaj właśnie pojawił się alfabet fenicki, czyli ten, który potem w formie nieco zmienionej przejęli Grecy, a na końcu Europejczycy z zachodu. Moi drodzy, jesteśmy weszli do twierdzy zbudowanej w dwunastym wieku przez krzyżowców w tym oto radosnym miejscu. Są takie fajne, nieuregulowane ścieżki tutaj na terenie cytadeli, więc można sobie w zasadzie wejść tam, gdzie się fizycznie da. Bardzo elegancko.
Tam sobie zrzucili średniowieczne kolumny, wszystkie do kupy. Zaraz obok jakiegoś <laughs> żelastwa. Port Kada Jbeil. Oraz, nie wiem jak to nazwać, molonie, promenada, bulwar wchodzący w morze. Taka kolej rzeczy. Absolutnie niepodrabialne poczucie estetyki pozaeuropejskie. Niby terytorium Cytadeli, ale patrzcie. Mamy przykład wszystkiego. Tutaj budynek perski z piątego wieku przed naszą erą. Tak jak niektóre poprzednie były neolityczne. Nawet nie wszystkie tutaj rozpoznamy. Czy ci wszyscy krzyżowcy naprawdę wrzucali te stare kolumny w struktury swoich nowych budynków? Renata, co tam na telefonie?
Co tam na kamerze?
Bardzo dobrze, zostawcie lajka.
Wyjmujemy w tym samym momencie kamery i telefony, jak są piękne widoki.
Zobaczcie, w jakim miejscu jesteśmy. Dawno nas tu nie było w Railway Cafe. Szkoda, że tutaj soczki wyciskane w takiej formie. Zostało mi udowodnione, że są one pasteryzowane. Flash pasteurized. To nie jest to samo. Muszę zobaczyć, co to jest.
sto trzynaście kalorii, zero added sugar, sto trzydzieści osiem procent witaminy C.
<laughs> No, wolimy takie wyciskane w maszynie, ale też dobrze. Mieliśmy się dzisiaj byczyć w Byblos, ale Kuba polecił monastyr w Annai, który jest pół godziny stąd, prostopadle w stronę gór. Uber poprosił, żebym anulował. Nie anulowałem, niech se sam anuluje, niech sam sobie pogarsza statystyki w aplikacji. Bolt anulował, jak tylko dowiedział się, dokąd jedziemy. W związku z tym e, idziemy robić to, co lubimy najbardziej, czyli szukać Uberów, a w zasadzie szukać taksówek przy głównej drodze. Taksówki do Annai nie udało nam się złapać, wróciliśmy pieszo, bo do domu też nam się nie chciało łapać taksówki. Mama zespotowała Matkę Boską Częstochowską na ulicy.
A wiecie co, ja podejdę.
Siema. A spójrzcie na świeczki.
Fundacja Fenicja imienia Świętego Szarbela oraz banknoty tysiąclirowe, o których istnieniu przed chwilą dowiedziałem się, jak w sklepie mi dali resztę w takim banknocie. To jest, kochani, równowartość prawie jednego centa amerykańskiego w tej chwili. Oto woda, którą nakupowaliśmy w sklepie, gdzie dostałem resztę w, w banknotach tysi- tysięcznych, gdzie w dodatku pan przyjął dzisiaj kurs wymiany walut jeden do stu dwunastu. W momencie, kiedy już w niektórych miejscówkach jest jeden do stu czterdziestu tysięcy. Tak jakby nam dał piętnaście czy dwadzieścia procent zniżki. Swoją drogą strasznie chciałbym pokazać wam właściciela tej miejscówki, prawdopodobnie, bo tak jest taki jowialny, że prawdopodobnie tylko właściciel ośmielałby się tak zachowywać, sądząc też po tym, w jakim jest wieku. Ale nie wiem, czy będę chciał przy nim kamerkę odpalać, więc zobaczymy. Ale fajny ziomeczek. Wczoraj też był jakiś fajny, ale taki bardziej wyciszony, a dzisiaj jest taki fajny po prostu, ło! No, tak. I e, zaproponował nam kawę, więc wracamy teraz do recepcji.
هون قديش بدك تاخذ منهم؟ وينك شو بك عامل عجقه كلها؟
Oczywiście, że nasz cudowny gospodarz ma również swojego kierowcę w sieci kontaktów, który zaproponował uczciwą cenę, więc wszystko dobrze się zapowiada. Przyjechał fantastycznym autem, zapiął pas, a dziewczyny z tyłu patrzą, jak oddalamy się od morza. W ten oto sposób znaleźliśmy się na wysokości tysiąca dwustu metrów nad poziomem morza. dwadzieścia pięć trzydzieści minut później. Ludzie z całego świata piszą listy z prośbami o wstawiennictwo.
Saint Charbel in the middle. He was his name was Yusuf, the first one to to heaven.
I tutaj macie z ilu, z ilu krajów przyszło ile listów. trzynaście z Watykanu, tysiąc siedemnaście z Polski.
His dad died when he was a little boy.
Ale wszystko inne też jest reprezentowane. No nie wszystko, ale dużo. osiemdziesiąt dwa z Luksemburga. To w sumie naprawdę sporo.
His mother come to, to watch him, to, to see him.
Z Armenii mamy na przykład tylko dwanaście, no ale to kościół maronicki.
He told her, I can't accept you because I'm now
No ale to tutaj to jest świątynia maronicka, a nie ormiańsko-katolicka.
union with God. I can't.
Trzy z Rumunii mamy, z takich ciekawostek, no ale zdecydowanie przoduje Liban.
If I saw you, I will be dead. Please go back to your
Pan zwrócił uwagę, że te dane są od dwa tysiące szesnastego, ale mamy i tak na przykład Jugosławię.
I want that
<laughs> Kwestionuję wiarygodność tych danych w takim razie.
Renatka chciała dopytać, jak używa się, nawet nie wiem jak tego nazwać, jakiegoś, tak, soli?
Sól. To jest, tak, to jest.
Jakiegoś kadzidełka.
Mhm.
Więc zamiast jej wytłumaczyć, jak to się używa, to jej dali więcej. Ale na końcu też wytłumaczyli, to się po prostu pali dla zapachu.
Do ziemi pali. A do zapachu.
Tak.
Do zapachu.
I robi się to w domu, a nie tutaj.
Okej.
Próbujemy kupić dla Kuby relikwie kilku świętych libańskich zamkniętych w takim drzewku cedrowym ze złota. I płatność jest bardzo skomplikowana. Próbujemy jej dokonać od pięciu minut. Kawałek dalej od sanktuarium jest jeszcze pustelnia, w której przez ostatnie kilkadziesiąt lat życia mieszkał święty Szarbel. Gdyby nie kierowca, to byśmy nie wiedzieli, więc idziemy obczaić. Aha, i płatność po chyba dziesięciu minutach liczenia banknotów zakończyła się sukcesem. <laughs> Jeszcze kierowca krzyczał na panie, że mają nie liczyć jeszcze gorszego kursu, bo tutaj jeden do stu tysięcy, ale Kuba uprzedzał, że tutaj są zawsze trochę gorsze kursy. No, to obczajamy pustelnię. I pan kierowca też idzie z nami, Maronita, też go interesuje. Mimo wszystko pewnie nie bywa codziennie, nawet jeżeli ma stałe zlecenia od gości naszego guest house'u. Ale jaja. Co my robimy? Kupujemy relikwiarz za tysiąc złotych. Jeszcze jest otwarte, no proszę. Coś innego niż w Luksemburgu, gdzie rzeczy są otwarte dosyć długo. Ale drzwi się nie chcą otworzyć. To trzeba wejść naokoło.
It is uh, Charbel.
Tutaj cela świętego Szarbela. Tak sobie żył. Fajna poduszka z drewna. Tutaj są cele najwyraźniej jego kolegów.
This one was everybody who wants to be uh, live alone was uh, they come in here.
Okej.
And this uh, in this room to live alone and nobody come, only for pray.
Oh, for pray.
I see. Ja o istnieniu tego świętego dowiedziałem się dzisiaj, więc za dużo wam o nim nie będę opowiadał, ale jeśli znacie angielski, arabski lub francuski, to możecie sobie teraz zrobić stop klatkę i rzucić okiem. Zmarł podczas odprawiania mszy w tej kaplicy, ale będę o tym mówił cicho, dlatego że w środku jest pani z bardzo smutnym wyrazem twarzy i się modli. Jest klimacik, przez to, że jesteśmy nocą. Jesteśmy tutaj też praktycznie sami, nie licząc e, miniętych paru osób. To, co tracimy, to pewnie widok. Tam jest dolina, musicie mi wierzyć na słowo. Pustelnia znajduje się na szczycie wzgórza, więc mielibyśmy dobry widok w każdą stronę. Ale i tak wyszedł kozak. Zaraz wracamy na chatę, ale najpierw cofamy się po paragon. Paragon za relikwiarz w Libanie. Abstrakcja. Mamy to. <laughs> dwadzieścia milionów sto sześćdziesiąt tysięcy lir. Z tego sześćdziesiąt w dolarach, a reszta w lirach.
Życie jest piękne. Takie tam dzień jak, dzień jak co dzień. Wracasz, żeby dostać paragon za relikwiarz. Idziesz oglądać cele mnichów w pustelniach. Takie tam. Jutro też jest dzień. Przyszliśmy na kolację tam, gdzie nas dawno nie było. Dawno nie było humusu z krakersami, to ważne. Dawno nie było sałatki quinoa halloumi. Mama ma ją już po raz drugi, ja ją też już raz miałem.
A bardzo dawno nie było soku pomarańczowego.
Bardzo dawno, ja już domówiłem drugiego. Jak tam moja twarz piękna. To są frytki stund. Tak się po polsku mówi poprawnie.
Tak, to są frytki lokalne.
Tak. Z sosem mam nadzieję, że też stund. Już autentycznie zapomniałem, że Renacie jeszcze przyjdzie sałata do tego wszystkiego. Co to za sałata, Renata? Renata, sałata feta?
Nie znam składniki, muszę sprawdzić.
Dobijamy się. Słuchajcie, rano mieliśmy kurs jeden do stu czterdziestu tysięcy, a dzisiaj mamy jeden do stu tysięcy, czyli taki, jak jeszcze tydzień temu był. Także dzisiaj lira poszła do, do góry. Niestety nie mogłem, nie dokopałem się w ciągu dwuminutowego researchu do informacji o tym, co to spowodowało. Ale wygląda na to, że moje liry znowu są coś warte. <laughs> Nie do wiary. Czyli trzeba było wydawać dolary, a nie liry. No ale kto by się spodziewał, że, że taki będzie obrót spraw. trzydzieści osiem dolarów to trzy miliony, trzy miliony osiemset tysięcy lir, tak jak w najlepszych czasach, kiedy nas tu jeszcze nie było, trzy dni przed naszym przyjazdem. Nie jestem do tyłu. Uhu, dziękuję. Dobra, to jeszcze jedna mała akcja, a mianowicie jesteśmy już pod naszym guest house'em. Zatrzymał się samochód i pan po arabsku pyta, czy nas podwieźć. Oczywiście nie zrozumiałem. <laughs> Najpierw mu mówię, ja nie stąd, nie wiem, o co pan pyta, nie pokażę panu kierunku. A on mówi na to, no money, no money, w sensie wsiadajcie, podwiozę was za darmo. A my na to, że my już na miejscu, a on uśmiechnięty odjechał dalej. Takie rzeczy też się zdarzają. Dzisiaj dzień naprawdę na plus. Druga libańska marka piwa, którą piję, to znaczy piłem ją już w hotelu w Bejrucie w o wiele mniej korzystnej cenie, także teraz mam okazję dobić z uśmiechem na twarzy, bo dzisiaj był naprawdę dobry dzień. Wasze zdrowie. Wtedy nie dostałem nawet kapsla, a teraz mam już dwa kapsle dla Czarusia. To jest ten przed chwilą, a to jest Beirut Beer. I dopełnia krajobrazu relikwiarz, o którym już zdążyłem pięć razy zapomnieć, że go dzisiaj kupiłem dla kolegi Kuby, który jest księdzem, jak z tego zrozumiałem, i chciałby go mieć w Polsce. Także strasznie bawi mnie to, że można sobie kupić kawałki ubrań różnych świętych i po prostu wrzucić je w jakiś tam stojak pozłacany czy posrebrzany i że to można sobie kupić w sklepie, a jeszcze mniej wierzę w to, że ja go sobie kupiłem. Takie tam dwa wieczorne artefakty. Dzień kończymy w ten sposób, że otwieramy Jedno z tych win, którego udało mi się nie rozbić, a mianowicie białe, <laughs> z siedziby patriarchatu ormiańsko-katolickiego na terenie Libanu, nadzorującego w cudzysłowie kilkanaście tysięcy osób tej religii, a w zasadzie tego obrządku. Ale pięknie będzie widać w lustrze, że jestem bez spodni. Widać, widać, że to wino jest generalnie z jakiegoś takiego nietypowego miejsca, ale da się pić, jest dobrze. Wasze zdrowie, do jutra.